Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku taniości. <laughs> Zwykle są w czwartek, kiedy to Epic Games rozdaje <clears throat> grać online. Nie, nie teraz, nie będę grał online. <laughs> Kampania. Wojenne opowieści. Okej, zagramy sobie. Dlaczego? Chociaż nie jest za darmo. Tak krzyczą, że jest za darmo, ale nie jest. Żeby mieć ją za niby darmo, musimy płacić 14 zł miesięcznie za dostęp do abonamentu Origin. <clears throat> A po 2 miesiącach już nam się to nie opłaca, ponieważ gra, kiedy się uprzemy, że nie chcemy jej dostać za takie niby darmo, kosztuje 21,58. Taka rozszerzona edycja z dodatkami jakimiś tam niewielkimi. Natomiast 57, nie, znaczy 21,57 bez tych dodatków. No, <laughs> oczywistym jest, że chcemy dodatki. Dobra. Nadejście świtu. No dobra. Tak, żołnierz francuski. Ciemnoskóry, ale okej. Zgadza się. Są do tej pory. Nie czepiam się, nie, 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 ale czepiam się tylko, kiedy zupełnie bez sensu ktoś chce poprawiać historię. Jeżeli będą coś mówić, ja będę zagłuszał, sorry, <laughs> ale zapewne już to widzieliście, a ja pewnie... A można to pominąć? A można, proszę bardzo. Nie chodzi w grze o filmy. Trochę też, ale mniej. Które rozegrały się, tak, tak, tak. No, pierwsza wojna światowa była. To w zasadzie się zgadza, ale reszta... Dobra, nie dyskutujemy z wersją <laughs> historii przedstawioną. Gra jest tania, żeby w nią pograć, no niestety komputer musi być troszeczkę lepszy niż kartofelek.
Otoczyli nas! Musimy utrzymać tę linię!
Jak widać, oczywiście, spolszczona. Idziemy utrzymać linię. O. Gdzie? No gdzie? A, widzę.
Auć! Gdzie jesteś? Ty, co we mnie strzeliłeś? Widziałem cię. Ja. O! Auć! Czyli jak się schowamy, to nam się zdrowie odnowi, tak? Nie mam żadnych granatów. O, no, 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 no. Oła! Mhm. Gdzie ten drugi? Masz. A masz. Auć! O, skończyła mi się amunicja. To znaczy niby gdzie? Ała! Czy ja widzę właśnie nadlatujący granat? A, przepraszam, czy tak miało być?
Przybyliśmy tu z całego świata. Wielu z nas myślało, że wojna będzie sprawdzianem dojrzałości, wielką przygodą. Uwierzcie,
Czyli miałem tu zginąć, tak? No, no. Wredni Niemcy. Au! Ja chyba nie zastrzeliłem swojego. Rrr. O. Sturmgewehr. Otoczyli nas. O, ła.
Uhuhuhu. A, granat! Medyk! Palę się. Tego gościa z miotaczem bym chętnie załatwił. Ała! No, zginże! Ua! Ale co z oknami? O, masz następny z miotaczem. F, A i F, nie D. Ech, tak, no cóż.
Nowe maszyny do zabijania, takie jak czołgi, mogły błyskawicznie odwrócić bieg wojny. <laughs> Na szczęście większość z nich należała do nas.
Tak, no. Może niekoniecznie, znaczy pewnie tak.
Wdar się do kościoła! Musimy się przebić!
Ale mogę i tym jechać?
Piechota na nas liczy!
Czy on sam jedzie? Czy ktoś jedzie za mnie? Ktoś jedzie.
Użyj CKM-u! Ostrzelaj cały obszar!
Ale...
Kierowca naprzód! To nasi piloci!
A, nasi piloci, super! Ja nie wiem, gdzie jest wróg, o ile jest gdzieś.
Wyłażą z okopów!
Ale gdzie?
Użyj KM-u, rozwal ich! Wycofują się! Nie odpuszczajmy!
Dobra. Nieskończona.
Naprzód! Za króla i ojczyznę!
A, to nasi. O, sorry. <laughs>
Zagonimy Szwabów z powrotem do Berlina!
Wait!
Rozerwało go na strzępy! Mają nas jak na widelcu! Kierowca naprzód!
Ale...
Obejść ich!
Gdzie oni są?
Mógł strzelać do działu, zrób to!
Gdzie oni są z tym działem? Kierowca!
Trzymać się! Będziemy się przebijać!
Dobra, trzymam się fotela.
To chyba nasi. A tu!
Rozwal to przeklęte działo!
Masz działo.
Przejście naszym! Trzymaj się reszty naszych pancernych! Skupcie się!
Ale na czym?
Naprzód, cholera! Prawie się przedarliśmy! Wal do wszystkiego, co się rusza! Uda nam się!
A on się nie przegrzeje? Uuu. No co, to chyba pechowo, że
Zamiast przygody znaleźliśmy strach, a jedynym wspólnym mianownikiem okazała się śmierć.
każdy z kim jeżdżę. Uuu, maseczka! Ops. Friendly fire jest? <laughs> Zatrułeś się? Aha. Nie. Ała! Ale... A tak dobrze mi szło. Tutaj chyba nie może dobrze iść, tak? Naprzód, naprzód. Łopsa, urok. Co tak walnęło? O, tam was dwóch było? O nie. To jest ten z miotaczem. O, chciałem go strzelić w główkę. Ach, jak się trzyma. O, a ty też jesteś z miotaczem? Jakby cię strzelić w ten twój zbiorniczek. Auć! No, kolego. Au, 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 au. To nawet już no name, tak?
Żeby zasłużyć na imię, to trzeba w jakiś tam... Chyba chodu. Dlaczego? O, no przecież leżę. Może trochę nie żyję, ale... Dobra. To wiemy, mamy różne rodzaje broni do wyboru. I łatwo się ginie. No to już wiemy o grze Battlefield 1. O, cześć.
Atakują oni. Atakujemy my. Co jakiś czas spychamy ich tak, że spoza czarnej rozpaczy przebłyskuje normalny świat. Prawie na wyciągnięcie ręki.
I co? I tak se pójdziecie? Ty w tą, a on w tamtą?
Wojna jest światem, a świat jest wojną.
Lawrence z Arabii!
Za każdym celownikiem kryje się człowiek.
Wow. No teraz już nie. <laughs> A teraz się kryje komputer. Wow.
Ludzie pełni płonnych nadziei. Ludzie honoru i zbrodniarze. Przyszli bohaterowie legend, skazani na zapomnienie.
Czyli Lawrence z Arabii. <laughs>
My, rycerze niebios, duchy pustyni i szczury w błocie. Takie są nasze historie.
Okej, czyli to był taki wstęp, jakby nieco okraszony tutorialem. Żeby ten film nie był za długi, to myślę, że na tym etapie sobie zakończymy. Cóż rzec należałoby, haha, no cóż, bierzcie, bierzcie i kupujcie za nieduże pieniądze, potem będą pewnie większe, a może nie będą, ale to i tak jest niezła cena.
Świat ogarnęła wojna. Dawne imperia zderzyły się z nowym światem. Przeszłość z nowoczesnością. Cała ludzkość walczyła o wolność, tradycję, narodową dumę, postęp.
Także, no cóż,
O to, co było i
dzięki za oglądanie, tym razem inaczej, nie Epic Games, co bardzo mnie cieszy, im więcej rozdają, albo sprzedają bardzo tanio,
co być miało. Wojnę, która miała być ostatnią, rozpętano pod setką sztandarów szczytnych idei.
to po prostu bardzo mnie to cieszy. No cóż, do zobaczenia.